Dobry wieczór Państwu, z tej strony Władysław Kajdan, witam serdecznie w Palhajs T V. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Państwu making of najnowszego teledysku Wuwunia do utworu Madafaka.
Malinowego Reca możesz mi wziąć.
Ja pierdolę, nie.
Na całą imprezę jednego?
Nie, no z czwóreczką możesz wziąć.
Cztery malinowe ręce dla kolegi.
Problemem jest to, że kiedy dziewczyna nie ma ogromnych cycków, uważa, że jej cycki są za małe. Tak czasami nie jest, najczęściej. Poza tym nie same cycki się liczą. Liczy się też h.
Dupa!
Nie martwcie się. Zaakceptujcie siebie.
Dzieło to zaliczyłbym do nurtu alternatywnego uniwersum YouTube'owego, gdzie poluje się na klauny morderców, dzwoni do nieistniejących potworów, włamuje do domów dziewczyn, czy po prostu udaje się bogatych.
PewDiePie, mamo, to jest youtuber, więc on też to nagrał, ale ja przed nim nagrałem, więc tu się pochwalę.
Ale, ale przepraszam bardzo, to jeszcze jest jakiś youtuber oprócz ciebie i, i tego, i tego, i no ten, ten, co, ten Adam, co u nas był.
Naruciak?
Od, oprócz Naruciaka jeszcze ktoś jest?
Pozdrawiamy cię, Naruciak.
Witam kochani, witam kochani w moim... No nie śmiej się.
Dobrze, mów, dobrze, nagrywaj.
Witam kochani w moim odcinku. Siemanko. Ja jestem Mama Blowa, to jest...
Blow.
<laughs> To jest Blow. No weź, wyluzuj.
Dobrze, mamo, co dzisiaj robimy?
Wiesz co? Właśnie.
Jako że wybyło mi dwa tysiące widzów, chciałbym powiedzieć pięć faktów o sobie. Dlaczego tak? Bo dużo osób o to prosiło. Nie lubię imprez masowych typu koncerty. Jakoś tak po prostu nie przepadam. Tłok, hałas, żule, wszystko no, nie dla mnie. Nie potrafię matematyki, jestem straszna noga.
Mm, bita śmietana. Początkowo, kiedy bierzesz taki smak, nie widzisz tego, wiesz, daje, masz tysiąc myśli w głowie. Eee, eee, co to jest? Ty, to coś żywe? Zimnej z lodówki. To pewnie może być e, konfitura jakaś.
W tym momencie mogę wam opowiedzieć dowcip na przykład. Idzie dwóch informatyków i opowiadają sobie dowcipy o informatykach, że a to kowalski kropka zip, a to coś tam, bardzo śmieszne, i obserwuje ich Pan Bóg i mówi: o kurwa, ci informatycy jak oni mnie wkurwiają, mówi, zajebie ich. Schodzi na dół i mówi: no informatycy, mam dosyć tych waszych żartów, zajebie was teraz. A informatyk mówi do drugiego: ty, pa, wyskoczył nam jakiś bóg.
Dzień dobry. Dużo u mnie ostatnio w życiu zmian, dużo się dzieje, szybko się dzieje. Ostatnio was nawet informowałem, że ostatni wyjazd wakacyjny miałem pięć lat temu.